Są dumni ze swoich pępków. Ja wolałem matriarchat, moich synów i coroczną wylinkę naszego sąsiada. Czasami wspominamy raj. Ewa mówi, że drzewo było dobre. Tylko wiadomości były złe. Edward Stachura, Cała jaskrawość. Na obiad Potęgowa naszykowała śledzi nam. Marynowanych śledzi z kartoflami. Był piątek. Post. Siedzieliśmy zmęczeni przy postnym stole i bez skruchy jedliśmy piękną pokutniczą potrawę. Żryjta, chłopoki! Mówiła Potęgowa. Narobiliśta się, to żryjta, żebyśta mieli siły. A jo to przed południem poszłam do boru. Wzinam kulkę i nałamałam gałęzi. Przyniosłam taki snop, że hej! Wieczorem porąbię! Krzyknąłem. He? Mruknęła Potęgowa i wlepiła oczy w moje usta. Bo była trochę głucha i słowa zgadywała więcej po ruchu ust niż je słyszała. Porąbię wieczorem! Krzyknąłem. Ale ci się nie spieszy! Rzuciłem gotowanego kartofla do sieni między pętające się tam kury. Kotu kość. Wziąłem delikatnie w pysk i wyniósł się z nią na dwór. Jedliśmy. Świeże kartofle przegryzając śledziem. Jedno i drugie przepijając marynatą z misy drewnianymi gnytami. Dawno mi tak nie smakował ludzki posiłek. Jedliśmy powoli i w natchnieniu. W natchnieniu też piliśmy po obiedzie ulung herbatę. Potęgowa poszła w pole. W głośniku balladę o tle Modesta i Ojcze Musorgskiego śpiewał mężnie jak śmiały Teodor Szalapin. W natchnieniu słuchaliśmy, w natchnieniu papierosa paląc. W natchnieniu też, mówię, ściągnęliśmy potem gumiaki z nóg, w natchnieniu rozwiesiliśmy nad piecem onuce, w natchnieniu weszliśmy po drabinie na strych, bo tam był nasz dormitarz. I legliśmy na słomie przespać się trochę. W natchnieniu szeroko oddychaliśmy i zmęczeni szybko posnęliśmy. Wszystko w natchnieniu. Każdy nasz ruch. Do tego dochodziliśmy z Witkiem, że każdy nasz ruch był w natchnieniu. Wszystko. Szliśmy, pracowaliśmy, jedliśmy, piliśmy w natchnieniu. Szliśmy, mówiliśmy, zamyślaliśmy się, słuchaliśmy w natchnieniu.
Weseliliśmy się, smuciliśmy się. Rano, wieczorem myliśmy się w natchnieniu. Któryś z nas kopnął puste pudełko na ulicy, zgniłe jabłko. Przejechał patykiem po żelaznych, grających prętach. Któryś z nas splunął. W natchnieniu. Wszystko w natchnieniu. Każdy nasz ruch, gest ręki, skinienie głowy, zmrużenie powiek. Każdy nasz ruch i każda myśl ciężka, tysiąc ważąca. I każda myśl lekka i każda zwiewna jak dotyk woalki. I każda zwykła. Wszystko. Wszystko w natchnieniu tym wstrząsającym, że żyjemy. Żywi jesteśmy, Santa Polonia! I wiemy, co nas czeka. Tak. To my z Witkiem żywi byliśmy. Tak, to my czuliśmy i dźwigaliśmy ten wstrząsający ciężar najbłahszej chwili, że to jest wprost niewiarygodne, tak żyć w ciągłym, nieustającym napięciu. Ale tak my żyliśmy. I nie pomyślałem przedtem o tym, ale wiedząc, co nas czeka, to znaczy to, że przestanie bić nam serce. Tylko tak mogliśmy się uratować. Życiem bez reszty. Wypalić się do końca, do spodu, żeby śmierci, tej zwyczajnej wariatce, nic nie zostawić w spadku. Niech odziedziczy po nas popiół wygasły i niech go sobie rozdmucha, jeśli chce, na 7 stron. I niech ma przy tym iluzję, że nie jest bezrobotna. Tak. Na pewno. Na pewno tak można się uratować. Oddać życiu wszystko. Bez reszty. Wypchnąć z siebie wszystko, co się jeszcze opiera. Wypluć, wykrztusić, wycharczyć z bólem. Zdobyć się. Zdobyć się na to, by wyrzec się wszystkiego. Wypuścić z klatki wszystkie oddechy na wolność straszliwą, na drogi, szlaki i tam dalej, i tam dalej. I niech tam, kiedy już nas nie będzie, niech tam wiecznie kołują, niech tam wiecznie płyną, niech tam wiecznie snują się jak przezroczyści błędni rycerze. Tak mi dopomóż, Santa Polonia. Taka jest moja teoria i praktyka.